Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, witam w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Dead by Daylight, jeżeli chodzi o naszą różową Iridescent serię. Dzisiaj gramy z e, Hard Hat, Hat, Hard Hat, Hard Hat, to się tak nazywało po angielsku? E, tak, Hard Hat, czyli z kaskiem, moi drodzy. Co robi kask do Chuckiego? E, wykonanie człapania pod paletą natychmiast ją niszczy i wyłącza tryb dzień doberka. Tadam! To wszystko. Także jakby po prostu jak oni rzucą paletę, odpalam sobie kontrol, czy tam y, jakiś tam przycisk, co odpala mi tą abilitkę, gdzie mogę zdaszować i po prostu przeczłapanie przed paletą zniszczy to. Tak jak, jak Legion, jak Legion na dzikim szale po prostu. Jak przeskoczę przez paletę, niszczy paletę. Czy to jest jakieś niesamowite? I mean, I guess. Kupi trochę czasu na pewno, ale no zobaczymy, jak to się sprawdzi w grze. E, Gramy sobie z ponurym objęciem, czuwakiem, rezonansem i barbecue and chili, moi drodzy. No, nie, nienawidzę tego małego ścieka z tym rudym, kurde, ryjem. No, ale mniejsza z tym, moi drodzy. Witam was po przerwie troszkę, bo miesiąc nie nagrywałem tej Iridescent serii. Yy, no bo w sumie i tak już prawie koniec jej mamy, także tak wiecie, pomalutku te odcinki z tego Iridescent, kurczę, serii tutaj. No, jeżeli oczywiście lubicie taki content tu D B D i ogólnie kanał, to pamiętajcie o tym lajkensie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie. Muszę odepchnąć rowerek, bo dzisiaj, kurde, ćwiczyłem i, i no, i komentarz, jeżeli tylko i wyłącznie macie taką ochotę, moi drodzy. Zważając yy, na to, że zawsze oceniam sobie te addony, że tak powiem, to nie wiem, tak póki co myślę, że taki B może, powiedzmy, zobaczymy, jak się w grze to nam zaprezentuje, ale bez zbędnego gadania, moi drodzy, gramy. A no tak, bo my tak nim gramy, zapomniałem. Gdzie są moje, kurde, napisy? Halo, chcę widzieć, co on gada po polskiemu. W ogóle jaki oni ping mają, widzicie to, jaki nickname, jaki, jaki ping? What the fuck, bro? No ciekawe. No dzisiaj ogólnie, moi drodzy, wróciłem sobie elegancko z roboty, poćwiczyłem sobie, jak zawsze, kurczę, bardzo spoko. I zabieram się od razu do nagrywania, żeby tutaj mieć, żebyście mieli content. Także ja kontrolę na razie nie kastuję, się tryb dzień doberka, żeby paletę jakąś rzeczywiście zrzucili sobie, żeby wam zaprezentować, jak to działa, po prostu. Ej, yo, what the fuck? Okej, okay, powiedzmy, że na razie nic nie widziałem. Tam jest kolega. Ej, yo, zablokowałem się o drzewo. There is no escape, bitch. Siema. U, sprint burst, proszę bardzo. Ten sprint trochę mu kupił. I patrzcie, i iś. Widzicie? Zniszczyło paletę. Wow. To jest nasz addon. No jakby, czy to jest jakieś niesamowite? Myślę, że jest całkiem mid, nie będę ukrywał. Dupy nie urywa. Oj kolego, oj kolego, zablokowałeś się troszkę. Joj. O Boże, <laughs> co tu się odpieprzyło? What the fuck, czy wy to widzieliście? Okej, okay, to była interesująca paleta. Rezonans bólu? Tak, powiesimy tam na rezonans, bo jakiś inny gen może być kręcony. Tam słyszałem, za mną był kręcony przed chwilą, ale trzeba rezonansy kastować, także jaj. Dziękuję.
O, barba, proszę państwa, jaka dzika. Dobra, odpalmy kontrol. By się przydało, nieprawdaż? Let's play hide and seek. Tup, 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 tup. Siema. Siemano. Iś, autoataczek. Tej szarży jakoś nie lubię zbytnio nim używać, jakoś, no nie wiem. Nie lubię gridować, moi drodzy. Hop. O kurwa, jakie to masz wolne przeskakiwanie przez te, te, mój drogi. Kolego! A tam jesteś. Cześć. Nie boję się ciebie podnosić, o tam kolega jest ty. Patrzcie to, rezonansik? No trzeba chyba. Dobra. Napisy mi się wyłączyły, nie wiem dlaczego, moi mili. Zawsze fajnie jest widzieć tutaj napisy, jak postacie sobie flamują inne. Tutaj surwy. Dobra. Młody demon, ty demonik, sorry. O, tam mam cię, kolego.
Let's try this on the quiet side.
Okej. Tak jest. Quiet side. Koleżko. Ja wiem, że go nie trafimy, ale Dasha możemy... O, to było dość bliskie. Ojeju, koleżko. <laughs> Zostawimy sobie tą paletę. Może potem akurat będziemy uciekać w trybie, wiecie, dzień doberek. O ty gnojku. Cześć. Mogę go hitnąć, tak, to prawda. Kolega w szoku. Nie ma palety, widzisz? Ja cię chrupia. Nie masz Dead Harda, wiem o tym. Okej. Nie idzie źle na razie, moi drodzy. No się... Jest jakieś value tego, nie? Ogólnie. Nie ma co. Myślę, że z jakimś dodatkowym addonem całkiem byłoby wpyte ogólnie. Dobra, haczyk, dzięki barba. I barba tam. Na razie nie odpalamy dzień doberka, nie ma sensu. Dobra, dobra, tuptamy. Tuptamy, tuptamy, moi drodzy, tuptamy. Słyszę jakieś tuptanie. Cześć. No chyba jednak się gonię w takim razie, no sorry, wiem, że tam był inny kolega, ale... Man, what can I say? Ciekawy leaf. Czy ty go ściągniesz w ogóle, kolego, tak z ciekawości, bo... I'm not sure. Oj, oj, oj.
What you get when you play with dolls.
Upsi daisy, moi drodzy. Koledzy lekki przypał mają. O, cześć. What the fuck are you doing here? No dobra. Daleko ten hook troszkę, kurczę, bym powiedział. Dobra, dzięki. Jeszcze raz prezentacja, moi drodzy, żeby nie było tutaj. I już. Magia. Wow. <laughs> Niesamowite. Dobra, skopmy sobie tutaj genika, bo dlaczego by nie. No i dobra. Ani jeden gen nie został skręcony póki co. Interesujące. Kolega się chyba już poddaje, a wybacz, młody demonie. Nie chciałem cię stunelować. Się tunel. Ciężko tutaj powiedzieć, że to był tunel, tak szczerze mówiąc. Nie będę ukrywał. No kolega...
Wątpię, że jesteś moim widzem, ale jak tak, to wybacz. <laughs> Holy moly, kolega się poddał mentalnie, no grając z takimi teammate'ami, którzy mają chińskie znaczki tutaj. No to troszkę jednak może się nie dziwię, co? Halo? Czy ktoś tu jest? Policja? Naprawdę was tu nie ma? Jakiego ja questa w ogóle wziąłem? A, czerwony glyf. Hmm. Czy ja znajdę gdzieś czerwony glyf? Nie wiem, ale na razie nie odpalam niedoberka, bo nie ma sensu. Nie ma sensu, moi drodzy. Tup, tup, tup. Halo, ktoś tu jest? Chyba nie. O! Dobrze, punkciki, moi drodzy. Iś, iś, o, ale go wystabowałem na śmierć, ty ja cię chrupia. Teraz odpalę.
Time.
Quiet time. You bitch. Yeah. Iś. Autoataczek. Na palecie kampisz? Tu, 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 tu. Jaj. Eh, eh, eh. Co teraz, co teraz? Kolego, kolego, skróciłem paletę, jestem toxic. Toxic. Charge'ą go, charge'ą. Iś. Dlatego nie używam szarży na Chucky, moi drodzy. Jestem takim gównem. Boże, tragedia. No ogólnie nie przepadam za tym killerem, ale to już chyba wiecie ogólnie. Cześć. Cześć, kolego. Leon, proszę cię, zróbmy to po dobroci. Nie wiem, czy już go dosięgnę, chyba tak. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Tutaj haczyk od razu na przywitanie chyba, więc spoko. No może jednak nie na przywitanie. No dobra, dobra. Gen skręcony kolejny. On był na rezonansie już, więc nie wiem, po co go tutaj niosę, ale nie dziwię się, jak on się wywigluje. Dobra, nie, no nie wywigluje się, ale... Ale było blisko. Jeden kolega jest tam, a drugi... Nie wiem w sumie. Okej. No geny sobie ładnie zrobił. Myślę, że jak kolega by tutaj się nie poddał, ten młody demon nasz, kurczę, tutaj, to może ta gra byłaby jeszcze miała jakieś, wiecie, tutaj comeback ostry z ich strony. Bo ja jestem dzisiaj ślepy trochę i nie wiem, co ja robię. Troszeczkę. Musimy częściej tego używać chyba po prostu. Tak mi się wydaje. Już palety poniszczyliśmy troszkę, to... Ja, Uś. Nie umiem tego używać, naprawdę. Nie umiem tego używać za cholerę, moi drodzy. Tej szarży. Nie wiem, czy on da się jakoś potem anulować kastując, w sensie, że... Wiecie, że dany ręcz mam, to muszę do końca kastować? Nie wiem, nie grałem dużo Chucky, dlatego mówię, dlatego się nie znam do końca. Kolego.
I teraz okienko, no i you are mine now, bro. Okej, czyli da się po prostu puścić prawy przycisk myszki i po prostu on wtedy uderza, a ja trzymam jak debil to zawsze, dlatego tak robię. On jeszcze chyba nie był na rezonansie, z tego co mi się kojarzy.
Let's go.
Let's go, dokładnie. Iść, dokładnie. I tam kręci gena koleżka. Dobra, dobra. Jest gdzieś tutaj, ponieważ nie widziałem go, żeby uciekał. O, gdzie? No to jest pytanie. Ja się tutaj widzę, gdzieś nie. Gdzieś tu kampi, to jest pewne, nie? Ale, ale gdzie? Za genem? Nie. Może go ściągnął? Jest to możliwe. <laughs> Koledzy. Koledzy, koledzy. Where are you guys? Nie bawię się tak. Ale ma polewkę. I szarża. Miau. Pup. No ten tutaj gdzieś się skrył ładnie, naprawdę. O, nowhere to hide. O, o ła, ła. Ała, to bolało. Dziękuję. Kolego, wróć się, Leon, proszę, nie bądź taki. Mamy kontrol w razie W do użycia. Dzień dobry, Ryk. Może użyjmy? Oj, jaki dash, ja pieprzę.
Where are you shitheads hiding?
Na szaku. O, kolega chyba się zbambuzlował troszeczkę. I przepłaci życiem. Dokładnie. It is what it is, bro. It is what it is. Rudy, kurde, nie powiem kto się zaorał, Leon. Przykro mi. Przykro mi, przykro mi. Dobra, już ten hak rezonansu i tak nie mamy staków rezonansu, więc jakby don't fucking matter, bro. Pa, pa. Oh, what the fuck, man? Kolega na barbie tam. Kolego. Cześć. O, you bitch. Oj. My bad. Moje łóżko. O, siema. <laughs> Chyba się nie spodziewałeś takiego zagrania, co? O, ty. Siema. Byku. No well, what can I say? Eee, już. Dobrze, mamy to. Deep shit, dobrze. Jakoś nie wiem, no granie tym czakiem nie sprawia mi w ogóle satysfakcji żadnej, naprawdę, moi drodzy. Jakoś, nie wiem, czuję wręcz obrzydzenie grając tą postacią. Nie wiem, dlaczego tak to jest. A halo? Czy ta górka jest normalna? Przepraszam bardzo. Dookoła ją obszedłem. No nie, no zesram się. Zesram się, zaraz wstawaj, debilu.
Leż. Jeprze, nie wytrzymam ty. Naokoło kureczka ty. To tutaj masz haczyk, tutaj był ciągle hak, nie zauważyłem go. Well, I'm fucking dumb. Dobra. Tam kolega kręci, okej. Palmy to, żeby go zdekoncentrować może, tylko są teammateci, więc raczej on wie, że tutaj yy, dopiero wyszedłem. Widzę go, okej. I can see him. Cześć. On ma hope'a, widać to. Widać, że ma hope'a. O Jezu, kolego, ja już nie mam hope'a, że na twoje przeżycie. To jest pewne. Nie masz Dead Harda, nie? Miał Dead Harda. No, jak mi przykro. Boże, moi drodzy, cztery kile tym obsrańcem małym. Czy jakiś value wyciągnęliśmy, moi drodzy, z tego addonu? Jak najbardziej. Palety podczas loopa, które możemy sobie wyłączyć, są fajnym sposobem tutaj, dlatego myślę, że ten B tier może zostanie tutaj. Ja nie jestem jakimś profesjonalnym też tutaj, wiecie, oceniaczem tych, kurde, ich addonów, tych killerów, ale dla mnie naprawdę gitas ogólnie. Myślę, że z jakimś jeszcze jak addonem byśmy sobie zagrali, to całkiem yy, fajna gierka by się tutaj wydarzyła, ale i tak nawet tutaj bez żadnego, jedne, bez żadnego dodatkowego addonu nam dobrze poszło. Także naprawdę myślę, że jak tym małym rudym chamem gramy, to że się opyla po prostu to brać, tak szczerze mówiąc. Także, no co? To tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek z Iridescent Addonów. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji na kanale, jak jeszcze jej nie posiadacie. I tyle. Także ja kończę, widzimy się jutro w kolejnym jakimś odcinku. Trzymajcie się, moi mili, do następnego i pa pa.